Mistrz kowalstwa Hefajstos był uważany za najzdolniejszego kowala wśród bogów greckich. Jego warsztat znajdował się w głębinach Olimpu, gdzie wykuwał niesamowite artefakty dla innych bogów. Upadek z Olimpu. Według mitologii Hefajstos został wyrzucony z Olimpu przez swoją matkę, Herę, po tym jak urodził się z deformacjami. Upadek trwał kilka dni, zanim ostatecznie wylądował na wyspie Lemnos. Przeżył jednak i tam rozwijał swoje umiejętności kowalskie. Chwalebne małżeństwo. Pomimo swoich deformacji, Hefajstos poślubił piękną boginię miłości i piękna Afrodytę. Jego zdolności rzemieślnicze sprawiły, że zdobył jej serce, choć była ona związana z bogiem wojny Aresem. Mechaniczne cuda. Hefajstos był odpowiedzialny za stworzenie wielu wspaniałych i magicznych przedmiotów, takich jak tarcza Achillesa, złote koła dla Heliosa, błyskawice Zeusa, a także automatyczne trójnogi, które obsługiwały stół na Olimpie. Obrona matki. Po latach Hefajstos powrócił na Olimp, aby pomóc bogom w walce przeciwko tytanom. Jego umiejętności kowalskie przyczyniły się do zwycięstwa bogów. Symboliczne atrybuty. Hefajstos jest często przedstawiany z narzędziami kowalskimi, takimi jak młot i kowadło. Jego atrybuty obejmują także tarczę, kowalski miech oraz palenisko ognia. Kulty i święta. W różnych miastach starożytnej Grecji istniały kulty dedykowane Hefajstosowi, a najważniejszym z nich był kult na wyspie Lemnos. Święto ku czci Hefajstosa nazywane bywało Hefajsteje, podczas którego składano mu ofiary i celebrowano jego rzemieślnicze dokonania. Intrygi na Olimpie. Mimo że Hefajstos był jednym ze spokojniejszych bogów, zdarzyło mu się zorganizować intrygi na Olimpie. Raz uwięził swoją matkę Herę w złotym krześle, aby skłonić innych bogów do interwencji w jej sprawie. Słynny młot. Jego młot, znany jako młot Hefajstosa, był niezwykle potężnym narzędziem, którego używał do kucia boskich artefaktów. Według mitologii był to jeden z najważniejszych młotów wśród bogów. Hefajstos a Prometeusz. Hefajstos często jest utożsamiany z innym bogiem, Prometeuszem, który przyniósł ludziom ogień. Obydwaj ci bogowie byli powiązani z ogniem i technologią, choć ich role w mitologii różniły się.
Lemniańskie kobiety. Po powrocie na Olimp Hefajstos odzyskał swoje miejsce wśród bogów. Jednak według mitu, kiedy go uwięzili na Lemnos, to tamtejsze kobiety stały się pierwszymi kapłankami Hefajstosa. Hefajstos a Dionizos. Pomimo swojej powściągliwości, Hefajstos i Dionizos mieli pewne wspólne cechy. Obydwaj byli w pewien sposób związani z kowalstwem, ponieważ wino, którego bogiem był Dionizos, było wytwarzane w starożytnej Grecji podczas procesu kowalstwa. Zemsta na Herze. Jedną z najbardziej znanych historii o Hefajstosie jest jego zemsta na matce Herze za to, że go odrzuciła. Jego misternie wykonane pułapki były często używane, aby ukarać tych, którzy zasłużyli na jego gniew. Węglik kowalski. Hefajstos był również związany z węglem kowalskim, a w niektórych mitach nosił na twarzy pył węglowy, co dodawało mu charakterystycznego wyglądu. Właśnie poznałeś najbardziej zaskakujące ciekawostki o greckim bogu Hefajstosie. Napisz w komentarzu, która ciekawostka najbardziej cię zaskoczyła i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.